Kilka dni temu społeczność Battlefielda została poinformowana o tym, że wraz z końcem sezonu 7 Battlefield 2042 przestanie być aktywnie wspierany przez DICE, a wraz z tym wszystkie prace w pełnej mocy zostaną przekierowane do nowego Battlefielda. Jednak w tym szaleńczym tąpnięciu zapomniano zresztą dodać, jak będzie wyglądać ten ostatni taniec, ten Last Dance Battlefielda 2042, a wraz z tym z DICE. Oficjalnie zaprezentowano to kilka dni później, odkryto karty, jak właściwie będzie się prezentować ten czas do końca czerwca, kiedy to zakończy się właściwie sezon 7. Czy DICE mogło nas właściwie jeszcze czymś zaskoczyć i czy trzymało w tym czasie asa w rękawie i po tej dosyć mocnej informacji związanej z zakończeniem wsparcia, które było wiadomo, że prędzej czy później nastąpi, może jeszcze jakkolwiek złagodzić efekty przerwy, która czeka graczy do czasu nowego Battlefielda, przynajmniej nowego tytułu lub też gry z serii Battlefield, bo jeszcze nie wiemy tak naprawdę na dobre, jak to się wszystko ukształtuje, o czym mówiłem w poprzednich materiałach, a także czy sam Battlefield 2042 zakończy ten swój Last Dance w nieco pozytywnym stylu. Tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale, a także zmiany, które zaszły wraz z najnowszą aktualizacją 7.1. Mimo że kończy się wsparcie Battlefielda 2042, nie oznacza to, że w świecie Battlefielda nie będzie się teraz działo dużo, a wręcz przeciwnie, może tak być za sprawą wszelakich roszad czy też zmian, które będą cały czas zachodzić w kuluarach, dlatego żeby nie przegapić tych wszystkich zmian oraz informacji, zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz zostawienia łapki w górę w walce z bezwzględnym algorytmem YouTube'a, który ostatnio jest przez Was naprawdę w bardzo dużym stopniu przełamywany, za co serdecznie dziękuję. Tymczasem zaczynajmy. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. W pierwszym rzucie wita nas wydarzenie śródsezonowe zatytułowane jako Karmazynowy Front, bądź też po angielsku Crimson Front, które wchodzi do gry wraz z aktualizacją 7.1. Standardowo potrwa ono 2 tygodnie i skupi się tak naprawdę na przywróceniu trybu Linia Frontu, a więc trybu, który znany był już w Battlefieldzie 1 oraz w Battlefieldzie 5, jednak na nieco mniejszą skalę. Głównym założeniem tego trybu jest oczywiście walka o taki punkt węzłowy, który jak tytułowa linia frontu, w zależności od tego, czy go przejmiemy, czy też nie, będzie się zmieniać. Więc jest to połączenie troszeczkę podboju, bo walczymy o jedną flagę, jeden punkt węzłowy, który przesuwa się niczym przeciąganie liny przez obydwa zespoły, aż do momentu, w którym jedna z nich zdobędzie na tyle punktów, iż do zwycięstwa potrzebne będzie przejęcie M-komów oraz ich wysadzenie, znane ze szturmu. W tym czasie oczywiście szala zwycięstwa może przenosić się z jednego punktu ciężkości na drugą, bowiem drużyna, która obroni M-komy, może się zdarzyć, że przeciągnie tą linę na swoją stronę, na swoją korzyść, bowiem zajmując kolejne flagi może doprowadzić do sytuacji, w której to ona dojdzie do M-komów przeciwnika i ostatecznie odniesie zwycięstwo. Jest to tryb 20 na 20, w którym niezwykle ważna jest gra drużynowa oraz umiejętność chociażby właśnie flankowania i myślenia w nieco większej skali strategicznej, a nie tylko tej stricte taktycznej, odnoszącej się do walki w konkretnym punkcie.
Do tego standardowo, jak to w przypadku wszelkich wydarzeń śródsezonowych, czekają na nas nagrody kosmetyczne do odblokowania za baretki oraz oczywiście wszelkie zestawy, które można już od dzisiaj nabyć w sklepie. Jednocześnie całe wydarzenie fabularnie koncentruje się wokół tego, że siły wschodu cały czas napierają i zachód musi się coraz bardziej zaangażować. Mamy już rok 2049, jeżeli chodzi o tą linię fabularną, a więc jest to po prostu przedłużenie tego, z czym mieliśmy do czynienia na początku sezonu siódmego i kształtowaniu się tego protoplasty koalicji panazjatyckiej w postaci koalicji Tysiąca Płatków. Jeżeli kogoś jeszcze to oczywiście interesuje. Ważnym elementem, który mógł gdzieś tutaj nieco umknąć, a jest dosyć małą niespodzianką przy okazji właśnie dodania linii frontu, która jest bardzo ciekawym i interesującym trybem, zwłaszcza w tej perspektywie gry drużynowej, jest to, że na mapie Haven, a więc na tej nowej mapie, zwiększono nieco obszar walki, bowiem M-komy, które mamy już na tych ostatnich stadiach linii frontu, występują w obszarze, który do tej pory dla obydwu stron był Red Zone'em, był obszarem niedostępnym przy okazji chociażby walki na podboju, gdzie swoją bazę startową mają dwie drużyny. Także taka mała ciekawostka, że będziemy teraz mogli penetrować nieco szerszy obszar tej mapy. Drugą odnogą tego ostatniego tańca DICE będzie stadion, tak naprawdę odnowiony stadion, który zaoferuje jeszcze jedną okazję do takiej walki w zwarciu i zostanie on dodany w okolicy 30 kwietnia. W połowie maja czeka nas natomiast kolejna aktualizacja 7.2, w której doczekamy się w końcu implementacji do gry brakującego tak naprawdę segmentu zawartości, który powinien być dodany na początku sezonu 7, a więc nowa broń, czyli karabin maszynowy DFR Strife oraz ten tajemniczy bombowiec Stealth XFAT-4 Draugr. Natomiast na przełomie maja oraz czerwca ujrzymy już ostatni segment, który będzie już takim faktycznie last dance, ostatnim zakończeniem tego całego cyklu wiosennej roadmapy, jakim będzie drugie wydarzenie śródsezonowe Future Strike, czyli jest to oczywiście jasne nawiązanie do przyszłości. Ciekawe jest to, że z tyłu na obrazku widać logo, które jest podobne do loga Unii Europejskiej, ale jako frakcji, która była dostępna w Battlefieldzie 2142. Już teraz w sezonie 7 Battlefielda 2042 wprowadzono do fabuły tę koalicję Tysiąca Płatków, z którą mamy do czynienia nawet podczas tego wydarzenia Karmazynowy Front, które ma miejsce obecnie, która de facto jest protoplastą frakcji z Battlefielda 2142, czyli koalicji panazjatyckiej. Zatem protoplasta tej frakcji Unii Europejskiej mogłaby zostać wprowadzona w ramach tego drugiego wydarzenia Future Strike. I w takim wypadku sezon 7 już by całkowicie domykał w pełni tę historię Battlefielda 2042 w kwestii fabularnej, która przez te 3 lata meandrowała sobie w cieniu. Także z perspektywy przygotowania sobie tego fabularnie na pewno będzie to miało ręce i nogi i zostawia również lukę na przyszłość, gdyby deweloperzy za kilka lat, za kilka Battlefieldów mieli pomysł, aby powrócić i pociągnąć jakby tą lukę między Battlefieldem 2042 a Battlefieldem 2142. Trzeba jednak sobie teraz też jasno powiedzieć, że ta wiosenna roadmapa jest de facto dosyć dużym podzieleniem i rozczłonkowaniem tej zawartości. No bo aktualizacja 7.1 wprowadza już zapewne pliki tego stadionu, natomiast żeby nie zostawiać pewnie jakoś zbyt dużo tego pustego miejsca między konkretnymi wydarzeniami, zdecydowano się w ramach aktualizacji 7.1 oddzielić nieco stadion, który ujrzymy już po tym evencie 30 kwietnia, a także zawartość, która zostanie już dodana w ramach aktualizacji 7.2, czyli ta brakująca zawartość, którą anonsowano na początku sezonu 7. Tutaj też ciekawe, jaki zostanie model zastosowany w przypadku odblokowania tej nowej broni, nowego pojazdu, czy będą to klasyczne zadania, czy też dostarczone dla graczy, powiedzmy od razu, bez konieczności wykonywania jakichkolwiek zadań. To jest kwestia otwarta. Przejdźmy natomiast do zmian, które zaszły w ramach aktualizacji 7.1 i które już teraz bezpośrednio wpływają nam na rozgrywkę. Tę aktualizację poprzedziła aktualizacja 7.0.1, która, jak dobrze wiemy, wyeliminowała takie pilne błędy, jak na przykład błąd z Avansisem, który de facto był dosyć śmieszny, dosyć humorystyczny i został już odmieniony na pewno przez wszystkie przypadki w społeczności Battlefielda. Ale w aktualizacji 7.1 poszło to o krok dalej, bowiem całkowicie poprawiono jakby wizualny odrzut broni, który miał swoje problemy po tej aktualizacji 7.0, gdy został wprowadzany wraz z sezonem 7. Do tego zaszły zmiany już konkretnie w broni. W przypadku AK-5C przy magazynku z nabojami większego kalibru zwiększono zadawanie obrażeń poniżej 50 metrów, w tym przypadku wystarczą 4 strzały na wyeliminowanie przeciwnika, a przy strzale z biodra występuje mniejszy rozrzut pocisków w prawą stronę. SSZ-3, a więc nowy karabin maszynowy, w tym przypadku zwiększono rozrzut pocisków o średnio 8%. W przypadku karabinu maszynowego typu 88 zmniejszono odrzut i rozrzut pocisków o średnio 10%. To może być mały game changer w przypadku tej broni. I AKS-74U. Celność zwiększono tu o 10%, odrzut pionowy lekko został zwiększony, natomiast szybkostrzelność została zwiększona z 650 do 675 pocisków na minutę, więc AKS może teraz tymi tylnymi drzwiami wejść tak naprawdę do klubu broni, których opłaca się po prostu używać. Zatem zalecam sprawdzenie. Oprócz tego zaszły wyczekiwane zmiany w shotgunach i to o dziwo przy przedostatniej aktualizacji. Zmniejszono skuteczność strzału z biodra na średnich dystansach poprzez zwiększenie rozrzutu śrutu. W tym przypadku oczywiście chodzi o sytuację, aby był po prostu wyższy poziom umiejętności potrzebny do efektywnej walki, bo pociski typu Brenneke nadal będą mocne. Tracą jedynie takie, przy których nie trzeba robić nic innego poza naciśnięciem przycisku odpowiedzialnego za strzał. To oczywiście ma swoje nawiązanie do tego, aby zwiększyć równowagę na mapach do walki w zwarciu. Jest to poniekąd odpowiedź na nadchodzącą mapę na stadionie, która de facto będzie oferowała sporą walkę w zwarciu. To też może być mały game changer, mimo tego, że restauracja stadionu tak naprawdę została przedstawiona w nieco czarno-białym świetle. Oprócz tego wszystkie wyrzutnie pocisków niekierowanych, czyli M5 oraz RPG, otrzymują dodatkową rakietę, co De facto jest przywróceniem do stanu sprzed aktualizacji 7.0, klasyczne DICE, ale w tym przypadku Crawford również dzięki swojej specjalnej umiejętności otrzymuje jeden pocisk więcej, więc należy się zastanowić bardzo mocno, czy lepiej teraz nie przestawić się na Crawforda. Pamiętajmy, że w aktualizacji 7.0 również pojazdy miały nieco zwiększony czas aktywacji mechanizmów ochronnych jak flary, więc ostatecznie to piechota wychodzi z tej aktualizacji obronną ręką i może nękać pojazdy w większym stopniu, które oczywiście też zyskały w poprzedniej aktualizacji swoje plusy. A gdzieś na boku miny przeciwpancerne zwiększono o 5-10%, jeżeli chodzi o ich objętość, aby ułatwić ich widoczność. Część czołgistów powinna być w takim razie zadowolona. Z aktualizacji 7.1 to na razie tyle. Nawet Enders, czyli powiedzmy jeden z największych krytyków Battlefielda 2042, ocenił ją pozytywnie. Także zmiany, które przytoczyłem Wam przed chwilą, wskazują na to, że posłuchano w tym aspekcie graczy, co jest oczywiście dobrym prognostykiem na przyszłość. I tak jak mówiłem wcześniej, czekają nas właśnie teraz te cztery segmenty ostatniego tańca Battlefielda 2042 i jego wsparcie, jeżeli chodzi o taką planowaną zawartość. Zaczynamy teraz ten pierwszy segment w postaci karmazynowego frontu, potem przejdziemy do stadionu, nowej zawartości i kolejnej aktualizacji i skończymy na ostatnim wydarzeniu, już można powiedzieć nie śródsezonowym, a końcowo-sezonowym, zamykającym całą klamrę nie tylko wsparcia Battlefielda 2042, ale i jego ram fabularnych. Czy dobrze, czy nie, co jeszcze skrywają pliki Battlefielda 2042, to okazja na inny materiał, a także na dosyć niejasną sytuację, która została de facto przykryta przez samą informację o końcu wsparcia Battlefielda 2042 wraz z sezonem 7. Są to kwestie dosyć nieoczywiste, a w dosyć ważnym stopniu wpływające na samą przyszłość Battlefielda, ale i nie tylko, ale o tym myślę porozmawiamy sobie w innym materiale. Dajcie znać, jak z waszej perspektywy wygląda ten ostatni taniec Last Dance Battlefielda 2042, a w tym materiale to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, no i słyszymy się w kolejnych materiałach. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć.